Witam was bardzo serdecznie. O, to jest kangurek kao. Zapomniałem. Ja jestem Geodetix, ziomek, który nagrał ponad pięć tysięcy filmów na YouTube. Aż zapomniałem, co to za gra. <laughs> Jestem Geodetix, ziomek, który nagrał ponad pięć tysięcy filmów na YouTube i teraz idziemy za ostatnim z artefaktów. Kurde, ta gra jest tak mała po prostu, że aż przeoczyłem parę spraw. Jesteśmy... Ja pogrążony w Assassinach i innych tego typu grach. Kurde, aż cieszę się taką beztroską. Dobra, myszkę usuńmy sobie. Tu mamy... O! Tu mamy zdobyć kolejne ileś... Aha, pamiętam już to nawet. Tu nie ma czegoś takiego jak obrażenia od upadku, nie? Tu mogę spaść nawet z pięćdziesiątego piętra i nic się nie stanie chyba. Dobra, jak widzicie, tych duszków dużo nam nie trzeba. A to są ostatnie duszki, jakie mamy zbierać. Tak mi się wydaje. Okej. Spadając tam w dół, myślę, że mogę spotkać się z bolesną przypadłością. No nie. Jasne. Okej. Świetlik. Trzeba trochę nagimnastykować się tutaj właśnie <laughs> kamerą. A mam klawiaturę numeryczną zbindowaną pod to tak defaultowo, więc... Oj. Damy radę. Nie, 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 nie. Co jest? Aha. Straciłem świetlika. Da się tu wdrapać. Jasne. I po prostu rozdupcyć. Bez zbędnego gadania. Okej.
Czyli to jest po prostu jedna wielka studnia. Czasem jest taki moment, nie wiem dlaczego, że nasz Kao e, chowa paralotnię. Nie mam pojęcia, dlaczego tak jest. Ale tak jest. Dobra, przejdźmy tutaj dookoła, zbierzmy te świetliki. Okej, widzę, widzę, widzę. I mamy przejść po prostu do... Okej. Aha, no właśnie, bo coś przeszkadza po prostu, czyli odpowiedziałem sobie sam na pytanie. Tu bierzemy pana świetlika. Tu możemy przejść dookoła. Łatwe są akurat te epizody z, z artefaktami. Szkoda, że ta gra nie wypada moim zdaniem tak dobrze. Ja nazwę ten odcinek Ognista Studnia. I tyle. Tu jest, proszę państwa, kolejny z... Kolejna beczułka. Jest i Kao Camp, jak ja to mówię. Okej, cel ogarnięty. Tu są kolejne. Dynamitu nie mamy, bo nie mamy. Bo nie mamy. Ej, tak ja mam przejść dalej. Hmm. Bardzo dobre pytanie. Nie mówcie mi, że ja mam z tymi beczułkami tak daleko latać. Czy mam po prostu po dynamit iść? Albo tam? Może mamy iść po dynamit tak daleko. Jest taka możliwość. Jest i dynamit. Aha. Pierścień ognia ogarnięty. Czyli to najpierw miałem tutaj iść.
A tu będzie jaki, jakby jakieś drugie zabezpieczenie od, od tego. O! Skąd miałem wiedzieć? Je. Au. Mamy świetlika. Okej. Ha, ha, ha. I teraz w dół. Jak rozumiem. Au! Okej. Tu zdobędziemy zaraz sto procent. Oj, jakbym najpierw namiot oga- Dobra, trzy, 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 trzy duszki na pewno ogarnę, więc nie muszę tam się gimnastykować, a nie chcę stracić pana świetlika. O, mamy. I jest. O! Serio? Serio, serio, serio. No i jest. No i jest. Dobra, przejdźmy tutaj sobie dookoła. Wow. Mm, chyba nie przejdę. Tu są prowizoryczne schody. Nieważne jakie, ale są. I tu do góry. Wydaje mi się, że tutaj.
No i to raczej tu będzie artefakt ognia. Co to jest? Aha, czyli to po prostu tekstura taka. Nie wiem, czy mogę tu przeskakiwać nad lawą. Bardzo możliwe, że nie. I że mnie spali. Coś tak mi się wydaje. Ale nie chcę testować. O. Nie, mogę normalnie. A, nic nie rozumiem. Powiem wam, nie wiem, jak na razie, o co chodzi. Ale wydawało mi się, że mam gdzieś uderzyć ogonem. Nie wiem, czy nie mam się udać na środek. No nie. Zaraz zginę. Hmm. Okej. Nie wiem, czy nie ma aż dotrzeć do niebieskiego, a potem zmienić ring. Jasne. Tu mi się wydawało, że to będzie bardziej skomplikowane i wiecie, na przykład jeden z ringów będzie na przykład... Au. Powodował ruch drugich. I to tyle. Okej. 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 Tylko teraz potrzebuję jakiegoś mostu, bo mam jedno serduszko, to mogę... Aha. Wykorkuję po prostu cała studnia. I ona się z niej stud... Nie strasz.
Labirynt. Pseudolabirynt. Pseudolabirynt. Czy to pali? Nie wiem. Ale wolę nie testować. Wow. Czy to było na czas? Wcale mnie to nie dziwi. No nie. Kurde. Chyba nie pyknie. Poziom się podnosi. A ja się topię. Aaaa! Chyba mi się udało. Szybko to poszło, <laughs> co jak co. Czyli ona się zalewa cała. Dobra, teraz tylko, żeby nam nic nie przeszkodziło. My szybciej się unosimy niż to się wznosi. No raczej tak. Raczej tak by logika wskazywała. Nie przyspieszę tego. Ale efektownie to wygląda. Co jak co. Co jak co, ale efektownie to wygląda.
Tu wszędzie byliśmy. Ej, zobaczcie, że z gwiazdek zrezygnowano w tej części. W dwójeczce były gwiazdki i to powodowało nam ulepszenie różnych umiejętności i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale to głębokie. No i weszliśmy. Proszę Państwa. Idziemy do pana kapłana. Duszki też mam.
Artefakt ognia jest ostatnim, który potrzebowaliśmy.
Ale teraz kończę. I
Teraz trochę magii.
wchodzę do wulkanu. Do nas.